Takiej osoby, która, która ma tendencję do zachowania o charakterze takim obsesyjno-kompulsywnym, no to się nie wygasza, tak? Ten impuls gdzieś tam ciągle krąży po głowie, tak? Stworzy swego rodzaju obsesję. Witajcie, kochani. W dzisiejszym odcinku opowiem o pewnym bardzo poważnym problemie, a mianowicie problemie stalkingu. Zanim zacznę mówić o stalkingu, gorąca prośba o subskrypcję. Subskrypcje bardzo pomagają w rozwoju kanału. Subskrypcje będą mi też bardzo pomagać w zapraszaniu gości do kanału. Już niedługo planuję rozpocząć prowadzenie rozmów. Będziemy mieli różnych gości, będą to osoby zarówno z jednej, jak i, że tak powiem, z drugiej strony medycznej barykady, to znaczy osoby, które się leczą, osoby, które leczą, tak? No i też inne osoby, które gdzieś tam ich rozwój psychiczny, walka ze słabościami, samorozwój jest, jest ważny. W komentarzach będę wdzięczny, jeśli Państwo będziecie sugerować mi, kogo na przykład chcielibyście w takim programie gościć. Oczywiście no, mamy pewne ograniczone możliwości, tak? No, nie jestem w stanie zapewne <laughs> zaprosić, prawda, prezydenta Trumpa, tak? Natomiast bardziej pytania dotyczące profilu tych gości, tak? Niż konkretnych, niż konkretnych nazwisk. Teraz przechodzę do kwestii stalkingu. No, to jest temat bardzo istotny, bardzo ważny i postaram się tutaj opisać pewną konkretną historię. Otóż znana w Polsce historia pana doktora Adama Sidorowicza, chirurga, zresztą mojego kolegę, znakomitego chirurga, który był jedną z pierwszych ofiar właśnie stalkingu. Przyszła do niego pacjentka na zabieg z dziedziny takiej estetyki, tam o ile pamiętam, wtedy pan doktor zajmował się leczeniem botoksem. No i niestety, ale pacjentka zakochała się w panu doktorze i zaczęła go prześladować, przychodzić, wysyłać różnego rodzaju listy, pisma, szantażować, nachodzić. Trwało to naprawdę kilka lat, było to dawno, dawno temu, ile pamiętam, to było chyba jakieś, nie wiem, piętnaście czy dwadzieścia lat temu. Zakończyło się to w ten sposób, że ta osoba została ukarana, z tego co pamiętam, była pozbawiona, była decyzja związana z pozbawieniem wolności. I teraz no, to od tamtej pory jakby już ten stalking czy cyberstalking no, jest, jest karalny. Była u mnie para pacjentów, którzy mieli podobną sytuację. Otóż tam człowiek, który był zakochany, który był w jakimś tam krótkim związku z kobietą, kiedy ta kobieta postanowiła się z nim rozstać, zaczął ją nagabywać, przychodzić jej do niej do domu, Kiedy ona odmawiała kontaktów, jakichkolwiek kontaktów, to oczywiście grozić, ponieważ związała się z innym mężczyzną, no to zaczął grozić temu mężczyźnie. No i trwało to kilka lat, aż doprowadziło, aż doprowadziło tych pacjentów do stanu naprawdę no, poważnych kłopotów ze zdrowiem psychicznym. Stres, nagabywanie nawet jednorazowe przecież przez kogoś, nie wiem, czy obcego, czy, czy znanego już jest jakąś tam formą traumy, tak może wywołać P T S D, a co dopiero taka sytuacja, że ktoś żyje pod ciągłą presją, kiedy ktoś dzwoni, kiedy przychodzi S M S, kiedy przychodzi mail, za każdym razem pojawia się ta myśl, a może to właśnie stalker, on tam czymś grozi, coś chce od nas, coś chce złego zrobić. No w tym przypadku dodatkowo jeszcze ten, ten stalker no, był taki dosyć postawny mężczyzna, otoczenie się go bało, zdarzało mu się, nie wiem, uszkodzić pojazd należący do tej, do tej pary. Skończyło się to wszystko wyprowadzką w ogóle tej pary e, poza obręb zamieszkania. E, po jakimś czasie ten człowiek znalazł sobie inną partnerkę i w ten sposób, że tak powiem, porzucił tego, no, ty, ty, tego żywiciela, czy tych, tych żywicieli. Skąd to się w ogóle bierze, taki stalking i takie zachowania? To Typ, typowe jest dla osób prawdopodobnie z jakimiś albo no, zaburzeniami osobowości typu socjopatycznego, bądź też wręcz uszkodzeniami, mikrouszkodzeniami ośrodkowego układu nerwowego. My nazywamy taką sytuację lepkością umysłową i można to sobie wyobrazić w ten sposób, że kiedy normalnie pojawia się w układzie nerwowym jakiś impuls, on jest bardzo silny, tak, to jest na przykład jakiś stresor, tak, ktoś tam nam umarł, ktoś bliski, to z czasem ten impuls wygasa, tak? On całkowicie wręcz wygasa po roku, w przypadku na przykład żałoby, takiej naturalnej żałoby, nie mówię tutaj o sytuacji, w której, nie wiem, komuś dziecko umiera, tak? No bo to już jest rodzaj żałoby, która nigdy nie, nie zniknie, ale w sytuacji, w której, nie wiem, ktoś stracił rodziców, to po roku powinien, powinna ta trauma już się wygasić, ten, ten impuls, mówiąc krótko, powinien wygasnąć. Tymczasem, no, w przypadku jakichś drobnych stresów, drobnych sytuacji, to ktoś się może, nie wiem, zdenerwować przez, nie wiem, przez godzinę, przez dzień, może tam, nie wiem, gdzieś tam ten afekt sobie trzymać. Oczywiście zakochanie się, no to jest już stan takiego poważniejszego afektu i to, prawda, to nie jest tak, że jak ktoś kogoś rzuci, to tam po godzinie to mija. No niemniej jednak z czasem to, z czasem to jest wygaszane. Natomiast u takiej osoby, która, która ma tendencję do zachowania mm, o charakterze takim obsesyjno-kompulsywnym, no to się nie wygasza, tak? Ten impuls gdzieś tam ciągle krąży po głowie, tak? Stworzy swego rodzaju obsesję. No takim przykładem wydaje się, że na przykład takiej właśnie obsesji było no bezustanne mówienie, myślenie, pisanie e, o Żydach u Adolfa Hitlera, tak? To, to jego szczególne zainteresowanie, że tak powiem, narodem żydowskim, no nie było, nie było normalne, nie było zdrowe. Ja już abstrahuję oczywiście od jego zbrodniczej działalności, tragicznej historii tego wszystkiego, no ale to taki właśnie przykład takiego, takiej, takiej, takiej obsesji, tak?
Prawdopodobnie związanej z jakimś uszkodzeniem ośrodkowego układu nerwowego. Tak więc ten impuls gdzieś tam krąży w mózgu tej osoby i ona jednocześnie ma ciągłą potrzebę kontaktu z tą ofiarą, a także no, ten element socjopatyczny czy psychopatyczny powoduje, że znajduje przyjemność w dręczeniu tej osoby, ponieważ dosyć szybko orientuje się, że ta osoba czy te osoby no, boją się, tak, więc te, w tym mechanizmie sprawia to taką psychopatyczną przyjemność. Z jednej strony jakby ten stalker jest uzależniony od tej sytuacji, on nie może po prostu przestać myśleć o takiej osobie, a z drugiej strony sprawia mu to dręczenie tej osoby czy tych osób przyjemność. Co zrobić, kiedy znajdziemy się w takiej, a nie innej sytuacji? Otóż absolutnie, niezależnie od wszystkiego, należy w sposób konsekwentny przyjąć następujące postępowanie. Należy wynająć prawnika. Tak? Należy wynająć prawnika i to prawnika, który specjalizuje się w tego typu sytuacjach i ten prawnik już powiadomi, pomoże w zawiadomieniu organów ścigania, policji, prokuratury poprzez pisanie stosownych pism, bo jeżeli pójdziemy na komisariat, powiadomimy policję, różnie to może być, w szczególności w małych miejscowościach, gdzie taki stalker może być na przykład, nie wiem, znajomy temu, tej lokalnej policji, a kiedy ze sprawą zajmuje się prawnik, pisze urzędowe pisma, to już dla instytucji, jaką jest policja, czy dla instytucji, jaką jest prokuratura, to nie jest sytuacja, obok której można przejść obojętnie. Powinno się w takim piśmie zaznaczyć, że ofiara boi się, tak, boi się o swoje zdrowie, boi się o swoje życie i wtedy organa ścigania muszą reagować, ponieważ no, gdyby doszło do e, jakiegoś ataku czy pozbawienia życia m, takiej ofiary stalkingu, a już organa ścigania były o tym powiadamiane, no to wtedy oczywiście organa ścigania no, znalazłyby się w środku medialnego, medialnej burzy, nikt tego nie chce, więc to jest działanie jak najbardziej skuteczne. I trzeba być w tym bardzo, bardzo konsekwentnym. Można wytoczyć, drugą metodą jest wytoczenie procesu cywilnego, tak? Można się domagać kar finansowych, żądać zaprzestania tych działań i można się również domagać przebadania takiej osoby psychiatrycznie, tak? Przebadania takiej osoby psychiatrycznie. Jeżeli ktoś wysyła do nas wiadomości, dzwoni, wysyła maile, to możemy oczywiście dostarczyć to, załączyć to jako materiał, do, materiał dowodowy. No, jeżeli w inny sposób, to możemy nagrywać taką osobę, możemy filmować taką osobę. I proszę pamiętać, że ludzie, którzy zaczynają być w tym momencie w obszarze zainteresowań organów ścigania, zazwyczaj miękną i wycofują się z tej swojej działalności, ponieważ u takich osób pojawia się po prostu inny, bardzo istotny element, inne silne uczucie w postaci lęku, tak, czy strachu. Mało tego, jeśli ktoś będzie bezkarny, to może rozwijać się ta jego psychopatyczna działalność, on może coraz częściej, coraz bardziej atakować te swoje ofiary, może dojść na przykład do podpalenia, tak? Natomiast w momencie, w którym jest bardzo szybko na wczesnym etapie taki stalker hamowany, kiedy zdaje sobie sprawę, że za chwilę się może znaleźć na przykład w szpitalu psychiatrycznym, tak, może się znaleźć w więzieniu i tak dalej. No wie po prostu, że gdyby takiej ofierze coś się stało, tak, no to wtedy będzie on, wiadomo, pierwszą osobą, która będzie podejrzana. I tutaj w tych rozmowach z takim stalkerem najlepiej użyć profesjonalnej kancelarii prawnej. No, zapewniam, bo uczestniczyłem w takich sytuacjach, naprawdę, naprawdę mina, że tak powiem, rzednie tym ludziom i odchodzi im ochota do nagabywania. Tak więc, drodzy Państwo, niezależnie od tego, czy za stalkingiem stoi psychopata, czy za stalkingiem stoi osoba chora psychicznie, podjęcie odpowiednich kroków pomaga. Dlaczego pomaga w przypadku osoby chorej psychicznie? No dlatego, że jeżeli stwierdzimy, na przykład policja zatrzyma taką osobę, wylegitymuje, sprawa trafi do sądu, tam w sądzie wyjdzie, że taka osoba leczy się psychiatrycznie, no to oczywiście jest ona kierowana pod przymusem do szpitala, poddawana jest leczeniu, po takim leczeniu może zaprzestać tego procederu i taką sytuację też znam swego czasu. Jedna z moich pacjentek przez wiele lat, podkreślam, przez wiele lat była dręczona przez człowieka w ten sposób, iż po prostu chodził za nią, odprowadzał ją codziennie z miejsca pracy. Ona pracowała w centrum miasta na przystanek autobusowy. To nie był jakiś bardzo długi odcinek, ale naprawdę robił to przez wiele lat. Gdy w koniec końców wkroczyła w to policja, okazało się, że osoba chora psychicznie, trafiła do szpitala, była hospitalizowana i to wszystko się skończyło jak ręką odjął. Tak więc nie, tak więc nie należy pozwalać stalkerom, niezależnie od tego, czy są to psychopaci, socjopaci, czyli osoby poczytalne, tak? Czy też są to osoby chore psychicznie, na rozwijanie tej działalności. To tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że może się on okazać być praktyczny i, i ciekawy. Zapraszam na kolejny odcinek. Będę również mówił o zagadnieniach związanych z tym pograniczem prawa i psychiatrii. Dziękuję. Tradycyjnie proszę o, tradycyjnie proszę o komentarze, proszę o subskrypcję, proszę o udostępnianie i do zobaczenia.